Jeśli myśleliście, że Polsat nie ma już pomysłu na Taniec z Gwiazdami i zaserwuje nam listę celebrytów, których nazwiska musimy googlować, to Edward Miszczak właśnie powiedział: potrzymaj mi piwo. Do mediów wyciekły nazwiska nowej edycji i powiemy wprost, to brzmi jak sen wariata. Mamy tu zderzenie światów, o jakim nam się nie śniło. Zacznijmy od największego szoku. Na parkiecie zobaczymy człowieka renesansu, który robił już wszystko. Rapował, malował, reżyserował i dostawał bęcki w Fame M M A w dziesięć sekund. Tak, Sebastian Fabijański wystąpi w Tańcu z Gwiazdami. Z kim zatańczy ten wulkan niespełnionych emocji? Polsat nie bierze jeńców. Jego partnerką ma być Hanna Zudziewicz. To ta sama tancerka, która wygrała kryształową kulę z Piotrem Żyłą. Produkcja uznała widocznie, że skoro Hania poradziła sobie ze skoczkiem, który śmiał się z własnych nart, to jako jedyna jest w stanie okiełznać ego Fabijańskiego. Pytanie tylko, czy Seba po niskiej ocenie od jury nie wyzwie czarnej mamby na pojedynek w klatce rzymskiej? Ale jeśli myślicie, że Fabijański to szczyt zaskoczeń, to usiądźcie. Pudelek donosi, że w show wystąpi Joanna Kulig. Tak, ta Joanna Kulig, gwiazda światowego formatu, która brylowała w Hollywood u boku Brada Pitta, teraz będzie pląsać w niedzielę wieczorem w Polsacie. To jest transfer roku, jeśli nie dekady. Produkcja staje na rzęsach, żeby ją zadowolić. Specjalnie dla niej z tanecznej emerytury ściągnięto Stefano Terrazzino. Stefano, który wygrywał między innymi z Kingą Rusin i Agatą Kuleszą, wraca tylko dla niej. To jasny sygnał. Polsat chce zrobić z tego edycję premium, chociaż obecność Sebastiana sugeruje raczej kategorię Freak Fight. Lista robi się gęsta. Obok Kulig i Fabijańskiego na giełdzie nazwisk pojawia się Mikołaj Roznerski, bo w każdej edycji musi być ten przystojny aktor, oraz Aleksander Sikora, który po zwolnieniu z T V P szuka nowego miejsca na ziemi. Wyobrażacie to sobie? W jednej garderobie Joanna Kulig omawia rolę z Terrazzino, a obok Sebastian Fabijański ćwiczy groźne spojrzenie do tanga? To będzie edycja pełna kontrastów. Czy Miszczak liczy na to, że ten chaos przyniesie rekordową oglądalność? Oczywiście, że tak. Jedno jest pewne, nudno nie będzie. Fabijański na parkiecie to gwarancja dram i dziwnych przemówień, a udział Kuliga to próba udowodnienia, że Polsat wciąż stać na wielkie nazwiska. A wy co myślicie o tym składzie? Będziecie oglądać Sebastiana w obcisłych gatkach? Dajcie znać w komentarzach i subskrybujcie Alert Celebrycki, bo my będziemy oceniać te pląsy bez litości. Do zobaczenia!